Witam się z Wami, kochani, w kolejnym vlogu na naszym kanale. Jesteście na kanale Wera Vlog. Ja Was zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, jakiegoś komentarza, a ja już nie przedłużam, zaczynam. Matko Boska, jak ja wyglądam. Mamy dzisiaj 10 grudnia. Ja mam wolne, ale jadę z Frankiem do Meschede na wizytę u lekarza, więc tak. Standardowo będę robić sobie kawę. I co? No i zobaczymy, co się będzie jeszcze działo w ciągu dnia. No. Odezwę się później. Uwielbiam zapach świeżo zrobionej kawy. Dziękuję Ekspresie, to było bardzo miłe z Twojej strony. Jeszcze muszę zrobić kawę dla mojego męża, bo też wstał. I co? A, i zaraz Wam pokażę dekorację, którą wczoraj kupiłam. Jak wygląda, gdzie wisi. I no i po prostu zaraz Wam ją pokażę. Dekoracja stanęła tutaj, znaczy stanęła, została powieszona tutaj w tym miejscu i fajnie świeci. I tutaj mamy na patent schowany ten baterię, bo to jest na baterię. I mamy schowany właśnie tutaj. I tak to wygląda. Według mnie bardzo ładnie. No, taką fajną dekorację mamy. A teraz standardowo będę brała się za moją kawę. Standardowo ogarniała połowę towarzystwa do szkoły i do przedszkola. I co? No i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Idziemy teraz standardowo otworzyć okienko w kalendarzu adwentowym, ale tylko Misia otwiera, bo Franek jeszcze śpi. No, także Misia teraz szuka okienka i otwiera.
Dziesiątka. Dziewiątka mam już. 19, 18 i tu jest dziesiątka. Uj. I to samo.
Co to jest? Sól do kąpieli. Franciszek jednak też chciał otworzyć 10. okienko w swoim kalendarzu, czyli jednak nie spał.
Ja ci pomogę. Ja wiem.
Ale będziecie musieli zdzierżyć mój widok.
Ja wiem. Szukam też. Widzę.
Zostawcie łapeczkę w górę i komentarz jakiś i subskrypcję, bo 80% widzów, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje, a ja zachęcam do zostawienia subskrypcji.
<laughs> Jakie mało tu.
No. I bardzo Wam dziękuję za to, że Was już jest 242 na ten moment. Mnie to naprawdę bardzo motywuje. Dla Was to jest tylko kliknięcie, a dla mnie, jak widzicie, dawka dużej motywacji, więc zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji.
To duże.
A my teraz sprawdzimy, co Franuś znalazł w okienku 10. O, takie coś do kąpieli. No, dobra. Ja lecę pić swoją kawę i odezwę się później.
Ja tworzyłam to.
Odzywam się do Was około 9:30. Ja właśnie tutaj zabrałam się za... Nie wiem, czy mi się to udało pokazać. O! Za ogarnięcie prania, bo czekało na mnie od wczoraj. I no i sobie je ogarnę. I plany się zmieniły, nigdzie nie jedziemy. No to także mam dzisiaj cały wolny dzień. Super, no. Dlatego teraz zabieram się za składanie tego prania, składanie prania, które jest w misce. I co? No i odezwę się później.
Z życia matki dwójki dzieci. Byście się zastanawiali, wam to pokażę inaczej. Tu jest pranie, które poskładałam i muszę schować do szafy. Ale tutaj czeka jeszcze na mnie cały kosz prania. I zaraz będę robić jeszcze jedno pranie. Tym razem z ciemnymi ubraniami. To pranie nigdy się nie kończy. To muszę tylko tyle powiedzieć. Pranie przy dwójce dzieci nigdy się nie kończy. Współczuję wszystkim, którzy mają więcej niż dwójkę dzieci, bo pralka wtedy zdaje sobie z tego sprawę, kręci się na okrągło. No. Dobra. Ja lecę dalej walczyć z tymi ubraniami i odezwę się później. Franuś chce koniecznie otworzyć okienko w moim kalendarzu adwentowym. Także już znam. W okienku numer 10 w moim słodkim kalendarzu adwentowym było serduszko. Franciszek zdążył już je zjeść, a mi się to nie zdążyło nagrać. Więc musicie mi uwierzyć na słowo, że było serduszko. <laughs> Dobra, lecę ogarniać dalej. Odezwę się później. Wyszłam z domu. Nie, no naprawdę. No, wyszłam z domu, a to dlatego, że idziemy oddać butelki. Idziemy oddać butelki i idziemy jeszcze do przychodni załatwić sprawę z moimi lekarstwami. No, żebym miała ładnie lekarstwa, bo mi się kończą. Znaczy do końca tego tygodnia jeszcze mam, ale już na przyszły tydzień nie mam, więc muszę to załatwić pilnie w tym tygodniu.
Jaki wygląd autka, mama?
Bugatti.
Patrz mnie!
No. Idziemy z Franusiem, żeby nie było. I no. I odezwę się później.
Butelki zostały oddane. 16:40 jesteśmy do przodu. Teraz idziemy do przychodni załatwić mi receptę na lekarstwa, którą potrzebuję. I pokażę Wam, jak wygląda nasz ryneczek w naszym mieście, bo już za 2 dni będzie jarmark świąteczny, na który z pewnością pójdziemy. Więc pokażę Wam, jak to teraz na ten moment wygląda. No i zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Tutaj widać, jak będzie wyglądał jarmark. Już za 2 dni się zaczyna. Tam jest jakiś food truck. Tutaj będzie grzaniec. Tutaj obok chyba też. To jest jeszcze wszystko rozstawiane, to także to nie jest finalny wygląd. Tam będzie, żeby można sobie posiedzieć. W środku też będzie sprzedawany grzaniec. Tak przynajmniej było w zeszłym roku. Wydaje mi się, że w tym roku będzie tak samo. O, tutaj właśnie w tym miejscu.
Wow.
Tutaj jest takie, o, fajne do siedzenia, klimatyczne. Naprawdę, ten jarmark jest bardzo ładny. No. A my lecimy do przychodni. Sprawy w przychodni nie załatwiłam, ponieważ była zamknięta.
Ja ci pokażę, jaki ja mam coś.
Jutro będziemy musieli to załatwić. A Franuś ma
Ten autki.
takie autka.
Cały czas nic ani Bugatti, Porsche i rano i coś.
Tak. No.
Ja mam 5 autki, ja mam 5 lat.
A my teraz idziemy na autobus i może jak wrócę do domu, to zrobię wam haul prosto z siaty, bo zakupy zrobiłam. Małe, bo małe, ale do domu trzeba je donieść.
Ja będę stworzyła ten autko.
My przed chwilą co wróciliśmy do domu? Jezus. A ja zapraszam was na haul prosto z siaty. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, są chipsy na wieczór.
Otworzę ci.
Franuś przyszedł, żeby otworzyć jemu autka.
To, to, to i to.
To trzeba obciąć.
No.
Nożyczki musisz poszukać.
No, drugą rzeczą jest taki soczek i dla Misi, i dla Franka. Trzecią rzeczą są takie dwa jogurciki z niespodzianką w środku. Najważniejsza rzecz, po którą szłam, czyli po kawę. My bardzo lubimy tą kawę, ale jest strasznie droga, 20 euro za nią dałam. No i bardzo lubimy tą kawę. Jak szliśmy do domu, to całą drogę nam pachniało. No, mąż dzwonił, musiałam odebrać. I kolejną rzeczą są mandarynki, smak świąt. Zawsze mi się mandarynki kojarzyły ze świętami, tym razem też tak było. I kupiłam jeszcze pasztet polski. Wydaje mi się, że on jest w Polsce, nie jestem pewna. No, także to. Ale to na pewno jest w Polsce. Ogórki kaszubskie i kapusta kwaszona z marchewką. Moje dwie ulubione rzeczy z polskiego działu z Rewe. I tak się prezentuje szybki haul prosto z siaty.
5.
Jest już popołudnie. Ja właśnie zabieram się za montowanie tego vloga i nie pomyślałam, w sensie <laughs> Jezu, no chcę być z wami autentyczna, a nie chce mi się tego ciąć. Więc chciałam się z wami pożegnać, no, bo montuję tego vloga i nie nagrałam pożegnania, więc teraz nagrywam to pożegnanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, fajnie mi się wam oglądało. Zachęcam do zostawienia subskrypcji. Ja wam to będę przypominać. 80% osób mnie nie subskrybuje, a zachęcam. No i ja lecę dalej, bo siedziałam trochę tutaj nad urlopem na przyszły rok. Siedziałam i rozkminiałam, kiedy sobie pojechać do Polski na przyszły <laughs> rok. Oglądałam swoje stare filmy, bo <laughs> nie wiem w sumie dlaczego oglądałam swoje stare filmy, ale oglądałam, bo jakoś fajnie się mnie siebie samą ogląda. No, w każdym razie, no, lecę. Zaraz skończy mi się suszarka suszyć, więc zaraz to też będę musiała ogarnąć, ale muszę najpierw zmontować tego vloga, żeby na 19 była premiera na YouTubie. Także ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, do zobaczenia, pa pa!